Drogie ciapeczniki, zanim zaczniemy, chciałbym wam powiedzieć, że ten materiał jest wspierany przez stronę morelegends.com. Tak naprawdę jest to bardzo ciekawa inicjatywa, dlatego warto poświęcić jej chociaż chwilkę. Zobaczcie, możemy się tutaj zarejestrować, zalogować i zaczyna się zabawa. Mamy questy, które tak naprawdę namawiają nas, żeby nauczyć się jakiegoś czempiona lepiej. Możemy sobie je tutaj dodawać, możemy tutaj je wykonywać, zarabiać pieniążki. Za pieniążki kupujemy sobie materiały wideo, które nauczą was grać lepiej daną postacią, jakieś matchupy, jakichś tam konkretnych sytuacji. Możemy sobie tego wybierać od groma. Ciekawostka jest taka, że questów oraz materiałów wideo jest tutaj jakieś ponad 1000 i ponad 1500 questów. Naprawdę od zasrania. Myślę, że warto jest skorzystać z tego serwisu. Dlaczego? No bo oprócz normalnej gry w LoL'a tak naprawdę możemy dostawać dodatkowe pierdółki i przy okazji się tutaj bardziej rozwijać. Wybieramy sobie czempiona, którego chcemy ćwiczyć i tak naprawdę wszystko się tutaj dla nas zaczyna. Oprócz tego mamy też turnieje, mamy analizę naszych meczy, mamy tier listy. Naprawdę, można tutaj żyć i pławić się w szczęściu naszych sutów. Dlatego jeśli chcecie spróbować, to oczywiście serdecznie polecam. A serwisowi oczywiście dziękuję bardzo za wsparcie naszej twórczości, albowiem łatwiej będzie nam się rozwijać. A teraz zapraszam na film. No siema, przyjacielu piękny, który oglądasz mój kanał i wspierasz moją twórczość. Mam nadzieję, że ze względu na mnie życzę ci wszystkiego dobrego i wspaniałości i w ogóle. Jak widzisz, gram sobie trójki dzisiaj. Dlaczego? Nosey, dlaczego tak się dzieje? No więc już ci tłumaczę. Mam dzisiaj bardzo dużo rzeczy do zrobienia. Wczoraj było głosowanko, wygłosowaliście, że będę robił więcej materiałów. Co mnie poniekąd cieszy, ale też obarcza większym jakby zapracowaniem. Ale będzie to szczęśliwe zapracowanie, bo jednak troszkę się z tego Lola człowiek wypala, jak w kółko nagrywa tylko Lola, chciałby ponagrywać coś więcej. Dlatego dzisiaj tak to wygląda, jak wygląda, że nagram sobie trójeczki, żeby sobie szybciej nagrać. Wezmę się już za materiały na jutro, żeby być dzień do przodu i żeby móc się wyrabiać z tym wszystkim. Cieszycie się? Ja na pewno. Taka ciekawostka dla was. Ogólnie to ostatnio moje filmy zostają oflagowywane. W sensie nie wszystkie, ale na przykład ten z Hecarimem albo ten z Anką.
YouTube mi je flaguje i stwierdza, że nie mogą zarabiać. Dlaczego? No, pewnie dlatego, że powiedziałem coś nie tak. I algorytm stwierdził, że to było nie na miejscu. Dlatego muszę uważać, żeby robić bardziej family friendly content. Zastanawiam się, czy mówienie o brodawach sprawiło, że to się tak wydarzyło, czy może nie. No ale chyba będziemy musieli po prostu przetestować to dzisiaj. <laughs> Ale długo szuka. No, wcale nie jest rano. Wcale wszyscy nie są w szkołach. To po prostu przypadek. No to korzystając z okazji, chcę was zaprosić na streamy moje, na fanpage'u. Ogólnie wczoraj na mój stream przyszedł chłop i powiedział, że przyszedł tam pierwszy raz i że pewnie nie wróci już więcej. A to wszystko dlatego, że nie może pozostać anonimowy. Ja mówię, ale hola hola, przecież możesz pozostać anonimowy. I jest to całkiem proste. Wystarczy w kilka sekund założyć sobie fanpage o nazwie, jaką chcesz i po prostu oglądać jako fanpage. I jesteś anonimowy. I on taki, co? Naprawdę? A ja tylko z tego powodu nie wchodziłem na twoje streamy. No i tak sobie myślę, ciekawe ile jest takich osób jak on. Może jest sporo, może powinienem zrobić poradnik, jak to się robi, żeby ludziom pokazać i wtedy wszyscy byśmy się jednoczyli na tych streamach i byli szczęśliwymi ciapecznikami. Więc jeśli jest sporo takich osób, to niech ktoś się odważy pierwszy i napisze komentarz, że jest taką osobą i wtedy niech reszta lajkuje ten komentarz, w sensie wszystkie osoby, które też tak mają. No i ja wtedy zrobię taki filmik. I ja wam pokażę, jak to się robi. Bo ja bym chciał, żeby was było więcej, bo ja was wszystkich lubię do cyca i tak dalej. No. Także wiecie, o co chodzi. No. No co ja będę gadał więcej? <laughs> Znajdźcie mi grę, bo ja już chcę zagrać. Już 5 minut. To powiem wam jeszcze jedną historię wczoraj ze streama. W ogóle pierwsza gra na streamie była bardzo ciekawa. Myślę, że fajnie się bawiłem. Możecie ją obejrzeć w zakładce filmy na fanpage'u. Bo ja nie mogę jej tutaj wrzucić niestety. W każdym razie przyszedł wczoraj chłop. Wszedł na streama. Przywitał się ze wszystkimi, tak milutko, że tak, o cześć wszystkich tam, pozdrawiam serdecznie wszystkich. A później napisał, o nie, to ten streamer, jedyny na YouTubie, którego nie trawię. Żegnam. I poszedł. <laughs> A ja w takim szoku mówię, co? Jak to? Nawet właśnie to są osoby, które one wchodzą po to, żeby ci zostawić takie ziarenko, taką myśl, żeby to tam kiełkowało w twojej głowie, żeby ci zrobić przykrość. I oni nie dyskutują, bo oni wiedzą, że nie mają racji, że jakbyś podjął dyskusję z nimi, w sensie ja nie mówię, że <laughs> nie mają racji, nie trawiąc mnie, ale gdybyś się zapytał dlaczego i tak dalej, co ty mu zrobiłeś, to on nagle nie wie, co mówić. Ogólnie grając trójki samemu, musisz się dostosować do teamu. Dlatego trzeba tak robić. Dobra, no my na pewno nie chcemy Oriany. Tylko że może powinienem globalnie banować, a nie banować pod siebie, ale już zbanowałem pod siebie, no to... Bo jestem pierwszym pikiem. Grać Ignite'a czy nie? No chyba tak, chyba tak.
The weak fear the shadows.
The weak fear the shadows. No dobra, to może ja po prostu do was wrócę, jak już się zacznie gra. No i zaczyna się. Kto wygra? Kto zwycięży? O, w ogóle Dematerializer działa na tej mapie, wszystko jest fajnie. No ogólnie mają taki dosyć dobry teamek, ale <clears throat> wydaje mi się, że mamy lepszy. Aftershock na Lissandrze. Press the attack na Gravesie oraz Aftershock na Popy. No, co z tego wyjdzie, to nie wie nikt. Ale przeczuwam, że to będzie zwycięstwo. Chociaż tak naprawdę dawno nie grałem tej mapy, więc może być różnie. O, First Blooda mam. <laughs> Czekaj, czekaj, bo mam jeszcze Ignite'a tylko. Boże, mam najłatwiejszego First Blooda w życiu. Chłop chciał na bocie grać w ogóle. Ja nie wiem, jak tak można. To znaczy, ja mógłbym niby na tę popkę grać, ale ja nie lubię takich długich linii jak top. Ogólnie z założenia jest tak, że AP gra na bocie. W trójkach. Także jakby ktoś się pytał, Nosey, jak to jest? To ja ci powiem, jak to jest. Właśnie tak. Jakby to jakiś raper nawinął właśnie tak, właśnie tak. Właśnie tak, yo, yo. Dobra, bo odpierdziela mi, przepraszam.
O! 2.30 to jest plus. O tym warto pamiętać. Dobra, niech użyję Q. To sobie puszniemy może. Strasznie we mnie chce rzucić to. Dobra, ja bym to bardzo chciał wypuszować, bo się... Kurde. <laughs> Akurat się plus respi i mnie wypuszowała, nie? No zobacz, i wygrała tego plusa. Co za... Cytu. No. Kurde, ograła mnie teraz. Tarararirararara. Tylko nie mam jeszcze Q, dlatego mówiłem, że dopiero od czwartego się mogę bić jako tako. Dobra, teraz już mam Q. Tylko jeszcze tutaj, kurde... Strasznie wkurzające są te skille. <clears throat> Jedzie czołg. Dobra, to jak jedzie czołg, to trzeba go wyłączyć. Dobra, z basicków go robię. Z basicków go robię. Weźmy plusika i odpuszowujmy to. Mam 2-0, mam wszystkie kille w drużynie. Tylko że oni się biją niepotrzebnie tam. <clears throat> A, nie trafiłem z Q! Jak można być takim cycuszkiem, żeby nie trafiać? To chyba tylko ja. Ogólnie czuję się poszkodowany, że na tej mapie nie ma plate'ów. To taki indirect nerf Malzahara. Dobra, chcemy przyraszować szóstkę. Idziemy po itemek, bo będziemy dużo silniejsi teraz od niej. O.
Teleporta to się chyba na tej mapie nawet nie opłaca grać. Tak sobie myślę. Bo on jest chyba przydatny tylko, żeby się raz zrecallować na początku. A to ona dostała. No nie, czekaj, bo ja tutaj tracę CS. Dobra, panowie, bo ja nie mogę tak skakać. Ja nie umiem tak. No zabrał mi.
Has been slain.
<laughs> Co dalej? Fajne są te trójki, bo tu się wszystko szybko dzieje.
An ally has been slain.
<coughs> Na przykład moi teammates umierają szybko. O, chyba się udało. No pewnie, że tak. Co się miało nie udać? Przecież ja byłem w masterze, wbijałem go solo na tym trybie, także musi się udawać. Szybkie gierki, szybkie stracenie ciężarówek i wszystkich minionów. <laughs> O, masakra.
Your team has destroyed a turret.
Dobra, mam ulti za 57. <laughs> Dobra, odpuszczujmy ją może. No i teraz to chcemy chyba roamować już najbardziej. Bo Lissandra to się do tego nie nadaje. W sensie ona jest dobra do roamowania, ale... <clears throat> O właśnie. <laughs> Nieważne. Chciałem powiedzieć, że jest bardzo w plecy. Ale już widzę, że mnie zrobili w bambuko. Dobra, no to co? No to... Trzeba kupić. Ale się dałem nabrać, co? Jak małe dziecko mnie zrobili. Jego też.
An ally has been slain.
Oj, niedobrze, dajemy się. Dobra, musimy się ogarnąć, żeby tak się nie dać. To bez sensu tak umierać. Lissandra 03, żeby robiła takie rzeczy, jak ona ma tylko ten Seeker's Armguard. To co ona może robić? Mam nadzieję, że nie idą wszyscy razem. Dobra, zemściłem się na nich. <coughs> Poppy nie schodzi. Także robię jeszcze push i dopiero wezmę sobie plus. Musimy kontrolować to, co oni robią na tej mapie. Wiedzieć, gdzie oni się znajdują. Bo jeśli to oni nas zaskoczą, no to my padniemy. Ale jeśli to my ich zaskoczymy, to oni padną. Dave, bro! Mądre to było, co? Dobra, tylko teraz trzeba uważać, bo Lissandra może przeskoczyć.
Your team has destroyed a turret.
Jest Graves. Są wszyscy. <clears throat> Dużo pieniędzy mam. Skoczę, bo będzie Power Spike. Ona ma cały czas tego Seekera, ona nic nie złożyła. Ona jest free killem dla mnie. A mnie? No mnie nie może zabić raczej. Dobra, poczekam już. Poczekam na ten item! Dodawać. Kurde, bo mi zabijają niedźwiedzia.
You have been slain.
Taki podobny do niedźwiedzia w sumie. Ale mi ktoś spamuje na lidze. No przestań spamować. Dobra. Boję się, że oni tutaj coś kombinują. Nie wiem, czy tego nie robią. Nie. Dobra, puścimy pusza i zejdziemy. Robią. Kurde, we dwóch mogą robić tam. Robią, robią, jak nic. Albo i nie. Dobra. <coughs> Co to za kill? To taki kill nie warty killa.
An ally has been slain.
I Poppy teraz, o jak ja jestem, to wygrywamy, mam 3-0, a beze mnie przegrywacie. I flejmuję ich.
Your team has destroyed.
Ona nie może tędy przejść, także puszujemy dalej.
A chłop się soluje z nią. Mogą nas zrobić teraz. Na flankę. Plusik jest, jakby ktoś chciał. Dobra, popki to ja się raczej nie boję. Tego też się w sumie nie boję. Ale teraz już będą we trzech. A ja bez ulta. Musimy to dobrze zagrać, żeby ich rozegrać tutaj. 2v3.
Ally has been slain.
No dobra. Misiek! Czy ty się dobrze czujesz? Chodź tu! Chłop wbija sam na trzech. Napisałem mu, żeby tak nie robił, bo to jest złe. Dobra. Dopuścimy jeszcze sobie grypę. Weźmiemy turet i cofniemy.
Your team has destroyed.
No i pięknie. Dobra. Teraz mamy... Nie chcę maski budować, bo nie muszę chyba jeszcze. Zrobię rajlajkę. Nie, dobra. Po krótkim przemyśleniu robię maskę, no bo to jest jednak mądrzejsze. A dopiero później rajlajkę zrobię. <coughs> Mogę sobie od razu kupić takie coś. Dobra, idziemy na topa. Teraz będę starał się biegać za moimi ciapecznikami, za moimi pachołkami i wygrać tę grę. Oczywiście muszę stać z tyłu, bo jeśli mnie zultuje Lissandra jakimś cudem i mnie zbombią, no to wtedy jest moja wina i jest po grze.
No nie mogę jej kliknąć. No nie kliknę ich, no nie mogę, jestem niepełnosprawny. Teraz mi się Rylai przydał, nie? Idę na splita. Może się uda. Dawać ciapeczki, szybciej! Ale mnie ten turet obił. Ale wzięliśmy. Niedźwiedziu, uciekaj! <clears throat> No niby możemy, ale ja bym nie chciał bez plusika. Okej. Okej. Pięknie. No i dobrze. To co? No to teraz Rylajkę trzeba zrobić. Dokończyć dzieło. Ale jeszcze mi za dużo brakuje, także... Ile to jest? 2200 prawie. Po prostu sobie odłożę całą sumę. No i lecim. Zamieniłem się w junglera. Bo czemu nie? Ktoś idzie? To jest dwóch.
Zabiję go, czy nie? Dobra, chyba koniec? <clears throat> Chyba koniec, moi drodzy. Moi mili. Także dziękuję za oglądanko. I grajcie trójki, bo to łatwe dywizje. Trzymajcie się.